Dzisiaj jadę na lustrację na dalsze oddalone pole takim sprzętem. Dzisiaj jestem na polu jęczmienia ozimego. Jak przypominacie sobie, jęczmień posiany ozimy po owsie na Mazurach. Te wszystkie antocjanowe takie liście to właśnie siadający owies. Dlaczego zwalczany owies? Po prostu go nie może wiosną być. Jest to jakościowy jęczmień, nie może być domieszki, to jedna kwestia. Druga kwestia, konkuruje z tym jęczmieniem o składniki pokarmowe. To też jest bardzo ważna sprawa. Zdarzało się tak, że nawet na Mazurach ten owies, który teraz by był gdzieś wielkości 20 cm, po prostu przetrwał zimę, a wiosną zwalczanie tak dużego owsa, no wiecie, jakimi dawkami się kończy. A tak będzie spokój. Dzięki.